Witajcie widzowie w kolejnym odcinku. Dziś będziemy oceniać top pięć zdjęć szczupaka. Zapraszam do oglądania. Numer pięć. Dałem tego szczupaka na miejsce piąte, ponieważ widać na zdjęciu, że został złapany, lecz nadal można dostrzec jego piękny majestat króla wód. Numer cztery. Ten szczupak jest na miejscu czwartym, ponieważ widać, że został złapany, lecz nie został wyciągnięty z wody, więc mógł jeszcze uciec. Dlatego numer cztery. Numer trzy. Ten piękny okaz płynie sobie w wodzie i pokazuje swoją spokojną stronę i okazuje, jak pięknym jest zwierzęciem. Numer dwa. Ten szczupi, jak widać, pokazuje, jak jest groźny. Trafiłby na miejsce pierwsze, gdyby nie został złapany, lecz nadal ładnie widać, jak potężną rybą jest. Numer jeden. Widać tutaj zarówno jego spokojną stronę, jak i lekko drapieżną. Zdjęcie zostało wykonane w naturalnym habitacie oraz ma ono piękną jakość. Oceniam to zdjęcie na dziesięć na dziesięć. Dziękuję za oglądanie, nie zapomnijcie zostawić suba z dzwoneczkiem, lajka oraz miły komentarz. Żegnajcie.